Hej, witajcie na kanale z Alicejm.
No co jest?
Jak widzicie, dzisiaj gramy w parkurka w Robloxie. Ja wyglądam jak wyglądam. Troszkę dziwnie. O, ludzie tu się spawnią dalej. Dobra, a my lecimy tutaj z parkurkiem. Dobra, mamy pierwszy... O nie! <laughs> Spadłam na pierwszy raz. Źle poleciałam po prostu, nie? I nie czytajcie to, co leci na... to, co jest na górze, bo ja sama nie wiem, jak to przeczytać. Bo ja sama tego nie umiem. Jak widzicie, na tym y, parkurze można być różnymi bohaterami. O Boże, jak ja myślałam, że nie spadnę, że myślałam, że spadnę. Dobra. Lecimy teraz na tej linii zielonej. Ta linia zielona jest, jak widzicie, troszkę łatwa nawet. Nie będę zapeszać. Co jest?
Nie, tak tutaj było. O!
<laughs> Ojej. Co jest? Czemu mi się to włącza?
Nie, tu gdzieś taka minka była chyba kiedyś.
Okej, idziemy teraz tu.
Nie.
Nie, spadłam.
Gicik, ale jak to zatwierdzić?
<laughs> Ojojoj. O, dalej. No to masz już zatwierdzone.
Zatwierdzone to jeszcze opis.
A! <laughs> O Jezus. I od razu spadłam, Matko Boska, jaka ja jestem słaba w tego parkura. Oczywiście z parkura będą dwa odcinki, bo na razie jeden to będzie za mało. Chyba. Chyba że ro- będę robić cięcia, jak nie będzie mi nic wychodziło, więc patrzcie na to. Co jest? Czyli to tak nie działa, czyli w to na to nie można widzieć, nie można, jak widzicie, chyba... Czekajcie, to to...
Patrz, jak napisałem.
Czyli nie można na to czerwone wchodzić, dobra. Okej.
I dalej. I co tutaj trzeba zrobić? Ala.
Okay. Eee, dalej?
No przeszli?
Przeszli, bo to nie trzeba tego. Dobra, mój brat teraz montował filmik, więc już, jak wiecie, to może być...
Już się przeszli?
O! O! O, no, <laughs> jak ja wyglądam. Przepraszam za to, że jestem słaba w tego... W tą gierkę.
Zaczekajcie, ja też tam już wchodzę. A ty jesteś, da- A ty jesteś daleko?
Nie!
Czy na samym początku?
<laughs> Na początku. O, dwa Spidermany skaczą.
Co?
Nie, spadłam!
Jak? Jak?
Ten gościu mnie popchnął. Przepraszam widzowie, że ja tego parkurka nie, parkura nie umiem, ale na serio. Gościu, idź sobie.
Ja zaraz wchodzę, ale sobie zmieniłem skina.
O nie, jak ja stanęłam?
Stanęłaś może.
O kurcze.
Zobaczę się na nagraniu, w montowaniu, czy stanęłaś, czy nie stanęłaś.
Teraz stanęłam na sto procent, jak widzicie, mi się głowa poleciała w dół. I... Dobra.
Nie wiem, czy ty tu jesteś. Kurczę, bo ja tu jestem na samym początku.
Co jest?
O, jesteś, prawda?
Dobra, sprawdzimy, czy jest on.
Jesteś, jesteś, bo ja cię...
Jesteś, ja też cię mam.
Ja chcę być Batmanem.
Skaczę!
O, Batman jestem.
Ty, zbagował mi się. Już myślałam, że przejdę i przejdę mi się.
Gonię ciebie. Batman cię goni. No już nie będę Batmanem, już będę moim oryginalnym skinem.
Okej. Ten gościu się też...
Zaczekaj tam na mnie.
Co jest? Przepraszam, że nie mogę, zrobię na przykład cięcie i spróbuję i jak, jak mi się uda, to zaraz przyjdę. Jak widzicie, widzowie, mój brat do mnie doszedł, ale dalej będziemy czekać i robić.
Siemka.
Dobra, widzowie, mój brat i ja doszliśmy już, ja muszę sobie zrobić checkpoincik.
Jest. Doszliśmy. Checkpoincik. Cyk, cyk, cyk. Hyc, hyc. Ja teraz nie nagrywam.
A mój brat ostatnio też to graliśmy i y, mój brat był na takiej jednej rurce, ja go goniłam, a tak prawdę mówiąc, jego nawet nie miałam. Nie, prawie go... I byłam na sam, na początku, a on siedział tu. Aha, to się z, z...
No nie, nie mogę tego zrobić. Można sobie kupić nawet finish obby.
Dobra, jestem. Jestem.
Zaczekaj.
Jestem.
Zaczekaj tam na mnie, zrób cięcie!
Nie, nie czekam na razie. <laughs> Uda ci się.
No nie uda.
Dobra, robimy myszki. Ja tutaj zrobię cięcie właśnie.
No nie, spadłem.
Tutaj zaraz zrobimy cięcie i jak mój brat do mnie dojdzie, to to właśnie dopiero, yy, jak to się mówi, zaraz się widzimy.
No.
Dobra, jak widzicie, moi drodzy, mój brat już tutaj dochodzi do nas.
Jak ktoś ze mną grał, to da- zostawiajcie łapkę w górę. Jak ktoś z nami grał może.
No.
Bo jesteśmy youtuberami.
Aaaa! Weź mi to przejdź.
Co?
No ja nie, niepotrzebnie na ciebie czekałam teraz.
<laughs> To teraz ja na ciebie zaczekam.
Mogłam na ciebie nie czekać.
Patrz, jak ty tam robisz.
Nie, <laughs> weź tu mi zrób. Weź mi to zrób.
Czułeś się w rolę!
Ja ci tu spróbuję. A co ty masz teraz?
No, to jest proste.
Gwiazdki?
Tak, gwiazdki.
Jak to gwiazdki kłamiesz?
Ale jeszcze dziwnie tu się chodzi. W telefonie.
Po co ty tak robisz? Przecież tam można chodzić. Cyk, hyc, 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 cyk, cyk.
Wracam.
Proszę bardzo.
<laughs> Okej, dziękuję bardzo. Yy, dobra, mamy jeszcze sześć minut, okej.
Patrz, a tutaj nie musisz, tutaj możesz sobie chodzić.
Nie wiem, to jest właśnie prank.
Tak, widzowie, tu jest prank, nie nabierzcie się na to.
Yy, zobacz, dobra. Zaraz wam pokażemy, o co wam nam chodzi, że jest prank. Zobaczcie, tutaj można przechodzić normalnie wszystko.
Tak, idziesz sobie.
I patrzcie, na tych niebieskich, na tych kolorowych też można chodzić, więc nie nabierzcie się.
O, spadłem! Krzywo poszłem.
<laughs> Dobra, dobra.
Już myślałem, że na samym początku się spiłem.
Bo tak nieraz jest.
No. Nie zaliczysz jednego checkpointa i jesteś na samym początku. Mogę ja być iść już, bo ja bym już to przeszedł. Gdyby nie ty. Za pierwszym, Ala?
Za pierwszym.
Ja też za pierwszym. To ja chcę być pierwszy. Nie, jeszcze spadłem!
Nie spadłam tak samo! <laughs> Ale ja byłam pierwsza, w sumie spadłam, więc teraz zaraz będę pierwsza tam. Ty jest pierwszy?
Ja. Kurczę, spadłem!
Ja też.
Tak!
<laughs> Tak, jak ci już do góry poleciało, nie? Ja też spadłam za pierwszym razem, bo nie po, bo poleciałam właśnie źle, jak chcia, nie chciałam tak.
Jestem. Cyk. Cyk, cyk. Hyc. Hyc, hyc. Cyk, cyk. O! O nie! Byłem na samym przedostatnim i źle skoczyłem.
Ja już jestem. Okej.
No to zaczekaj na mnie.
Jak widzicie, widzowie, nawet to troszkę długie jest.
Rób, rób cięcie, rób cięcie.
Nie, nie robię cięcia. Ja tutaj tylko to, to jedno przejdę. I zrobię... A czemu ja mam cięcia robić, jak ty nie chcesz robić cięć, a ja będę musiała. Dobra, zapraszam tutaj.
Cyk. Cyk, czekaj. Czekaj, nie wiem, czy to...
E, checkpoint!
Checkpoint, skaczę na checkpoincie jestem.
Ja też jestem już, stoję sobie równo na checkpoincie, nie?
Lecim.
Co jest? Robloxy mi się włączyło i nie tak skoczyłam. Stój, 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 zrób cięcie, zrób cięcie.
Nie mam, nagrywam.
Stój!
Dawaj, dawaj. Czekam tu na ciebie.
Stój! Ja stoję na ciebie, czekam, a ty... Nie.
Ja jeszcze będę skakał. No, spadłem jeszcze. Co jest najlepsze.
Dobra. Przesz przeszłam, jak widzicie, widzowie?
O, widzę, jak tam idziesz. Mogę iść?
Nie. Jak stoję! Ty to widzisz?
O, masz złoty łańcuch. Ja, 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 ja.
No tak, tak.
Dobra, to ja już zaczynam skakać.
Nie spadłem!
No nie no!
O, o jak spadłem! Prawie bym z krzesła spadła.
Wracam się specjalnie do ciebie. Cyk. A wiesz, że tutaj możesz sobie normalnie iść?
No właśnie po tych... O właśnie tutaj można iść normalnie. Ludzie! <laughs> Ile przeszło?
Nie, to jest to najgorsze!
Co? Rurka nie!
Nitka!
Rurka jest właśnie najgorsza.
Nitka tam jest. Ta nitka była głupsza.
Ty nie stanęłeś tam.
Zaliczanko.
Mati! Nie pchaj mnie!
Spadłaś?
Spadłam przez ciebie, bo mnie popchałeś.
No nie, też spadłem.
Dobra, jestem.
Szkoda, że nie można komuś... No idź! Idź!
<laughs>
Ja nie mogę!
Chciał gościu mnie przeskoczyć, ale spadł.
Ja już byłem kiedyś na kotwicach tam.
No ja byłam jeszcze dalej.
No idź.
Co ja?
No, no nie mogę wejść.
A tam babka ci, ci przeszkadza, nie?
No tak, babka mi wepchała jakaś.
Okej, nie pytam.
Doczekasz na mnie, jak przyjdziesz?
Spoko. Ja jeszcze przechodzę to. Jestem dopiero w połowie drogi.
No i to za pierwszym razem ty to robisz.
No, za drugi.
Za drugim?
Bo raz spadłam na samym początku.
<laughs>
Bo ty mnie zepchałeś, to ty nie pamiętasz. Widzowie, widzicie, ja robię to wszystko za pierwszym razem.
Idź, typek, idź.
Sorki za to wszystko, co mi przychodzi.
Trzeba było powiadomienie tylko wyłączyć. Zabierz mi to? Jak zabierz ty?
To trzeba iść po bardzo powolutku.
No nie no.
Dobra, idziemy.
Ty zaraz tam dojdziesz.
Nie, jeszcze mam dużo, długą drogę, widzisz tego?
Nie, nie widzę, bo jestem na samym dole.
Ale ludzie, ja mam farta.
No jakiś typ chce mnie zepchać.
Baba?
Nie, ktoś chciał mnie zepchać.
Jakiś gość, ale pros on chyba jest.
Patrz, on wszystko robi zaraz.
Jezu, jaki pros!
<laughs> Bo on skacze. Ja się boję tego robić. Ty zaraz dojdziesz. Nie, ty już jesteś na prostej drodze.
Cicho bądź.
No i ty już wygrałaś.
Jest! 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 Widzowie, udało mi się!
Dobra, zaczekaj, zaczekaj tam na mnie.
Dobra, robię cięcie, zanim on dojdzie, to... Dobra, widzowie, jak widzicie, już mój brat już blisko jest. Dobra, jest już widzicie.
A! Kwa. Kwa, kwa. Kwa!
<laughs> Kwa, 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 kwa.
Kwa, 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 kwa. Teraz kto szybszy, kto da, to dalej pójdzie. Nie. Dawaj, robimy bez checkpointa.
Nie, idę z checkpointem. Sam się rób bez checkpointa.
Dawaj, próbujemy wszystko robić na raz.
Nie spadłam, ja tak właśnie nie robię bez checkpointa, bo ja nie lubię bez checkpointa, bo ja zaraz spadnę, ludzie, nie? I tak przy okazji dzisiaj właśnie wrzucimy drugi film. Nie, spadłam, serio? Jacyś ludzie tu piszą, o Jezu, po rusku. Nie umiem po rusku.
Patrz, gdzie już jestem.
Spadłam.
Jestem po drugiej stronie.
Co jest? Przepraszam.
Bo ja jeszcze nie spadłem, co nie? Gdzie ty jesteś?
Jestem na tych trójkątach.
Co ty?
No ty.
Jestem na tym słabym też trochę.
Nie! Spadłam na ostatnim! To niemożliwe, widzowie!
<laughs>
Dobra, takim oto akcentem właśnie zakończymy dzisiejszy film. Pa, pa!
I